Punkt 16. Wolne wnioski, informacje. I o głos prosiła sekretarz gminy pani Maria Palichleb. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dziękuję za udzielenie mi głosu. Dzisiaj w wolnych wnioskach chcę troszkę dłużej mówić niż zawsze, ale nie będę długo mówić, choć lubię mówić, jak mnie znacie, i zawsze też wyczerpująco. Dzisiaj jest natomiast zupełnie inny moment. Jest to moment, jak już Państwa wcześniej informowałam, jak Państwo wiecie, związany z moim przejściem na emeryturę. Pozwólcie, że przygotowałam sobie, tak jak wcześniej dla Państwa, jak również na dzisiaj, moje podziękowania dla Państwa tu wszystkim obecnym. Panie Przewodniczący Gminy, Panie Przewodniczący Powiatu, witam serdecznie, dziękuję, że zaszczycił Pan naszą obecność. Wysoka Rado, Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Czas mojej pracy zawodowej dobiegł końca, bo w miesiącu lipcu 2019 kończę pracę i służbę publiczną na stanowisku sekretarza gminy Górzyca, przechodząc na emeryturę. Miałam zaszczyt współpracować z wieloma radnymi Rady Gminy Górzyca, sołtysami, mieszkańcami, wójtami, dyrektorami i kierownikami jednostek organizacyjnych gminy, pełniąc funkcję sekretarza gminy od 1994 roku, w czasie gdy odradzały się najpierw samorząd gminny, a później w 1998 roku samorząd powiatowy, gdzie również miałam zaszczyt uczestniczyć w tworzeniu jego struktur jako radna Rady Powiatu Słubickiego, pełniąc funkcję wiceprzewodniczącej i przewodniczącej Rady Powiatu. I przy tej okazji chcę podziękować serdecznie za bardzo dobrą współpracę radnym Rady Powiatu Słubickiego oraz starostom i zarządom powiatu. Mam ogromną <clears throat> satysfakcję, przepraszam, to wzruszenie, proszę wybaczyć, mam ogromną satysfakcję, że przez ten długi okres mogłam uczestniczyć w przemianach demokratycznych, społecznych i gospodarczych w naszej gminie oraz powiecie słubickim, co było i jest dla mnie wielkim zaszczytem. Praca w samorządzie polega na zbiorowym zaangażowaniu i wspólnym wysiłku, w tym również Państwa udziale, dzięki któremu nasza gmina dynamicznie się rozwija i ma szansę dalszego rozwoju pod kierownictwem wójta gminy pana Roberta Stolarskiego, z czego jesteśmy bardzo dumni. Szanowni Państwo, czasami wdzięczność trudno jest ubrać w słowa. Wtedy proste dziękuję, przepraszam, zawiera wszystko, co chcemy wyrazić. Pragnę dziś serdecznie podziękować za bardzo dobrą współpracę radnym Rady Gminy, sołtysom i mieszkańcom gminy.
Również serdecznie dziękuję za bardzo dobrą współpracę i pomoc w realizacji zadań byłym i obecnym wójtom tutaj, dyrektorom, kierownikom jednostek organizacyjnych gminy oraz pracownikom tych jednostek, w tym pracownikom Urzędu Gminy, także wchodzącego w strukturę jednostek organizacyjnych gminy. Wszystkie jednostki organizacyjne gminy tworzą sprawne i zaangażowane zespoły, profesjonalnie wspierające w realizacji zadań organy gminy, Radę i wójta, służąc także mieszkańcom. Dziękuję bardzo za bardzo dobrą współpracę wszystkim stowarzyszeniom działającym na terenie gminy Humanitas, klubom sportowym w Górzycy i w Czarnowie, w tym Ochotniczym Strażom Pożarnym też w Górzycy i Czarnowie oraz klubom w Górzycy i w Żabicach zrzeszających seniorów. Życzę wszystkim Państwu, aby zaangażowanie i trudna praca na rzecz społeczności lokalnej były zawsze zauważane i doceniane przez mieszkańców naszej gminy. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za okazywaną mi życzliwość i pomoc oraz wsparcie w bardzo trudnych momentach mojego życia, co pozwoliło mi je przezwyciężyć i iść dalej. <clears throat> Bo jak powiedział teolog i pisarz Anselm Grün, życia możemy doświadczać tylko wtedy, gdy dzielimy się z innymi ludźmi. Podzielona radość jest podwójną radością, a podzielone cierpienie jest połową cierpienia. Dziękując Państwu za współpracę, życzę wielu sukcesów, pomysłów, wytrwałości w dążeniu do osiągnięcia zaplanowanych celów oraz zdrowia, optymizmu i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję Państwu bardzo i pozwólcie, że tą skromną wiązanką, jak przystało na sekretarza, przekażę dla Pana Przewodniczącego pisemne podziękowania wraz z tą wiązanką. Dziękuję, Panie Przewodniczący. Proszę ode mnie odebrać kwiaty. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję. I również, Panie Wójcie, bardzo proszę o przyjęcie dokumentu, który będzie uwieczniał podziękowanie dla Pana za naszą bardzo dobrą współpracę i to, co już wszystko tu było zawarte, myślę, że zawiera wszystko, co chciałam powiedzieć. Życzę Panu jak dużo sukcesów i wytrwałości w realizacji tych celów. Dziękuję bardzo. Proszę przyjąć.
No, szanowni państwo, nie obyło się bez tego, że wzruszenie to jest tak po prostu po ludzku. To jest historia, która właściwie pozwala być dumnym z tego, że możemy wszyscy wspólnie, że mogliśmy realizować, że wspieramy się nawzajem, że nasza gmina się rozwija i że ma dalszą szansę. To jest najważniejsze. Jeszcze raz państwu dziękuję bardzo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, chciałbym wspólnie tutaj z paniami wiceprzewodniczącymi podziękować sekretarzowi gminy, pani Marii Palichleb. Rozpoczynając te podziękowania, no zobaczcie, nawet to jest siła charakteru, nawet swoje pożegnanie wszystko zaplanowała, tak, to jest po prostu <clears throat> taki charakter. Zawsze stanowcza, ale również pomocna, bo wiele razy siedziałem tam w tym biurze zrozpaczony, co dalej, a zawsze znalazła dla mnie czas, jak również dla radnych. Myślę, że nie tylko, ale mówmy o tych sprawach, które dotyczyły rady i tych wszystkich rad, bo przecież było ich ósma kadencja, prawda? I każda rada korzystała z pomocy sekretarza. Pani Mario, chcielibyśmy podziękować i pożyczyć dużo, dużo zdrowia, wytrwałości w realizacji nowych zadań na tej nowej drodze życia i co więcej, pomyślności jeszcze, tak? I pociechy z wnuków, bo to już tak bardziej osobiście. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jeszcze raz bardzo dziękujemy. Ja przyznam szczerze, że to dla mnie trudne, żeby tak podsumować, prawda, bo to no, jest mi ciężko w tym względzie, że to jest wielki autorytet. Myślę, że nie tylko dla mnie. Jeżeli chodzi o kwestie te samorządowe, tak, to, no, to niekwestionowany tutaj na terenie również powiatu. Co więcej powiedzieć, już zaczyna się osobiście robić, <laughs> więc zakończę. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy w imieniu całej Rady Gminy Górzyca i mieszkańców również, bo zachodząc do tego biura, no co chwilę mi się coś przypomina, że tam przesiadywali mieszkańcy, tak, i różne sprawy i zostawała pani Maria po pracy, żeby załatwić te sprawy mieszkańców niejednokrotnie. Jeszcze raz dziękuję. Moglibyśmy tak wymieniać pewnie do jutra <laughs> te wszystkie rzeczy, mnóstwo spraw i zaangażowania przede wszystkim do końca takiego mocno. Dziękujemy jeszcze raz.
Szanowna Pani Sekretarz, życie jest takie, jakie uczyniliśmy. I te słowa trafnie pasują do osobowości Pani Sekretarz. Napisała Pani do nas taki piękny list, w którym Pani wskazała, że Pani książka zapisana rozdziałem Sekretarz Gminy dobiega końca. A ja bym jeszcze dodała, że rozdział to mało. Zapisała się Pani w okres historii. Przede wszystkim przez Pani dokonania na rzecz społeczności lokalnej i pracę w samorządzie. Przede wszystkim i wiedzy i doświadczeniu, bo zawsze mogliśmy na tą wiedzę liczyć z Pani strony. To Pani przynajmniej mnie uczyła czytać przepisy, interpretować i je rozumieć. Ale przede wszystkim Pani sekretarz za Pani profesjonalizm, za to, że zawsze mogliśmy na Panią liczyć, za otwartość, Za to, że potrafiła w każdym człowieku pani znaleźć coś dobrego. I to taki wielki szacunek do pani osoby. Także dziękujemy bardzo serdecznie za to wszystko, a jednocześnie jako dyrektor pragnę wyrazić wdzięczność w imieniu moim i moich pracowników Gminnego Ośrodka Kultury w Górzycy, że pomagała nam Pani kreować te postawy kulturalne, inspirować działalność kulturalną. Będziemy długo, na zawsze pamiętać dobre słowo, cenne rady i ludzką życzliwość. Ale ten etap, tak jak pani sekretarz wspomniała, nie kończy się, bo całe życie jeszcze przed panią. I właśnie na te kolejne dni życia dużo zdrowia, żeby pani też znalazła chwilę, czas na realizację marzeń. Być może i książka się jakaś pojawi, tak? Bo materiał jest tak treściwy i można by było też o tym pomyśleć. A jeżeli nie, to proszę znaleźć chwilę czasu, żeby usiąść przy tej książce, przy kawie i wspominać nas tutaj wszystkich i te wszystkie lata spędzone i z nami dyrektorami w jednostkach, jak i również w samorządzie. Pani sekretarz, wszystkiego dobrego.
Pani sekretarz, a ja pozwolę sobie tym razem głośno. Jako tutaj z ramienia warsztatu oczywiście terapii zajęciowej występuję. Dzisiaj troszeczkę w podwójnej roli towarzysząc przewodniczącemu Rady Powiatu, ale jako kierownik jednostki chcę powiedzieć tak. Dla mnie to była ogromna przyjemność, że te kilkanaście lat pracy miałam okazję z panią współpracować. Powiem tak, to już podsumowując to, co mówiła pani dyrektor, pani była, jest i będzie ogromnym autorytetem w tej gminie. Także ja dziękuję ślicznie, to była naprawdę ogromny zaszczyt, że te lata była pani z nami. Dziękuję ślicznie.
I tu taki malutki bonusik, bo wiem, że relaks i dziękuję.
Witam serdecznie wszystkich. Pozwólcie Państwo, że sobie położę te kwiatki. Marylu, z ogromną radością przyjąłem misję bycia dzisiaj w tym Twoim wyjątkowym dniu. Pozwól, że odczytam adres, który został skierowany do Ciebie od władz powiatu. Pani Maryla Palichleb, w związku z zakończeniem ważnego etapu w Pani życiu w imieniu Zarządu Powiatu Słubickiego i powiatowych radnych chcielibyśmy złożyć Pani najserdeczniejsze podziękowania za wieloletnią i sumienną pracę. Powszechnie wiadomo, że jest Pani szanowanym, cenionym przez mieszkańców gminy Górzyce i całego naszego powiatu człowiekiem. Człowiekiem, który wykazuje mnóstwo inicjatyw w wielu ważnych dla lokalnej społeczności akcjach i wydarzeniach. Pani długoletnie, prężne i skuteczne działania przyczyniły się do rozwoju i umocnienia gminy Górzyce oraz powiatu słubickiego w regionie, co z pewnością pozostanie wszystkim w pamięci. Życzymy Pani zdrowia i pomyślności oraz wszystkiego najlepszego na nowym etapie życia. Niech zawsze towarzyszą Pani radość i pogoda ducha. Maryla, uściskam Cię serdecznie. To są te skromne kwiatki w imieniu Rady Powiatu Słubickiego. Ale Marylu, pozwól, że powiem trochę coś od siebie. Jakoś tak się zdarzyło, że dzisiaj i od tygodnia jestem ciągle w takim klimacie pożegnania. Wczoraj mnie też żegnano. Wiem, jak to ważny jest moment. Rodzimy się, idziemy do szkoły, podejmujemy pracę i później, Maryla, jest coś takiego, że tą pracę kończymy. Rozpoczynamy nowy etap. Wierzę, że masz pomysły na ten nowy etap, bo ja się zastanawiam, co będę dalej robił. Muszę Państwu powiedzieć, że naprawdę jest to głębokie przeżycie. Ja, Marylu, chciałbym Ci z tego miejsca serdecznie podziękować za to, kim byłaś dla mnie. Byłaś przewodniczącą, byłaś moim zastępcą i to było bezcenne. Zawsze mi radziłaś. Byłaś fachowcem nie z tej ziemi. Masz ogromne doświadczenie. Podziwiam Twój talent, Twój takt, spokój i wyważenie. Zawsze się liczyliśmy z Twoim zdaniem i naprawdę dziękujemy Ci za wszystko, co robiłaś dla naszego środowiska, naszej małej ojczyzny powiatu słubickiego. Marylu, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Wszystkiego najlepszego.
Pani Mario, wszystkie słowa zostały już powiedziane.
Szanowni Państwo, naprawdę jestem przeogromnie szczęśliwa, że jesteście ze mną, bo to było dla mnie najważniejsze. Wasze piękne słowa pozostaną na zawsze w mojej pamięci. Przepraszam za wzruszenie, ale myślę, że każdy z nas ma taką szansę, żeby z pasją swoją pracę wykonywać, żeby dzielić się z innymi ludźmi, żeby starać się widzieć w tym to, że tworzymy tą wspólnotę i to jest najważniejsze. Mamy naprawdę ogromną szansę jako gmina, żeby się dalej rozwijać. Świetne kadry są. Mogę tylko o urzędzie powiedzieć, zacznę od moich pracowników, profesjonalne kadry. Życzę przyszłej pani sekretarz, która jest tu obecna, tak sobie pozwolę. Uprzedzę to, przepraszam panie wójcie, że uprzedzam, ale że jest taka propozycja, więc żeby również jak najlepiej się pracowało, żeby nie bała się żadnych wyzwań, problemów, bo one zawsze są do rozwiązania. Jesteśmy, a błędy będziemy popełniać, bo jesteśmy tylko ludźmi i te błędy pozwalają nam, żeby wyciągać z nich wnioski, żeby jeszcze lepiej pracować. Myślę, że to jest najważniejsze. Ja kierowałam się zawsze faktycznie tym, że człowiek jest najważniejszy. Zawsze był człowiek dla mnie najważniejszy i myślę, że to wraca potem. Także jeszcze raz wam bardzo serdecznie dziękuję za te piękne słowa, panie przewodniczący. Wspaniale się pracowało. Uwielbiałam tą pracę również, także kochałam te wyzwania. I wydaje się, że tutaj, tak jak patrząc na was wszystkich, na wspaniałą radę, sołtysów, każdy z was naprawdę mogłabym mówić, mówić, mówić i jeszcze raz mówić. Patrzę na panią Marię, na drugą, na każdym z państwa, z którym naprawdę każdy z was włożył ogromną pracę w różnych okresach działania, rozwoju naszej gminy. Także to moja zasługa jest tylko taka, że ja po prostu starałam się wam to zorganizować, podpowiedzieć, być przy was i cieszyłam się z naszych wspólnych sukcesów. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim za spotkanie. Myślę, że będziemy mieli okazję się jeszcze widzieć nie raz. Dziękuję bardzo.